Dzień dobry Państwu i cześć. Lekcja 18 to tak jak zapowiadałem powtórka. I dzisiaj patrzymy na naszą kartę do kaligrafii z nieco większej wysokości, a to dlatego, że będziemy pisać dużo, ale intensywnie. Jednak będzie to powtórka najbardziej podstawowych linii, których już zdążyliśmy się nauczyć w ciągu ostatnich 17 lekcji. Także tytułem przypomnienia, rozpisując nasze poprzeczki i nasze linie do kaligrafii, zawsze pamiętamy o trzech złotych, o tak zwanym złotym podziale na trzy części. Na pole środkowe od poziomu zerowego do drugiego, pole powyżej do poziomu piątego, a jak pokazuje już praktyka, sięga ono wyżej w przypadku jednej z liter, którą za chwileczkę też sobie napiszemy. Oraz pole poniżej, sięgające do poziomu trzeciego najczęściej, ale w przypadku kilku liter sięgające niżej, do poziomu minus czwartego. I przykłady na potwierdzenie moich słów. Pierwsza litera wyłącznie w polu środkowym, minuskularne N. Kolejna będzie sięgała na 5, na piąty poziom. Będzie to małe K. Trzecia z kolei, mała litera G, będzie nam opierała się na poziom minus trzeci. Oczywiście od poziomu drugiego Tak. No i te wyjątki, o których była mowa. Pierwszy będzie nam sięgał do poziomu aż plus 6. I będzie to litera H, małe h. I poprawiamy, żeby uzyskać dobrze widoczny kontrast między poszczególnymi liniami. I małe h wykańczamy. Oraz drugi z tych przypadków wyjątkowych, gdzie litera sięga nam do poziomu minus czwartego. Nie mieliśmy jeszcze tej litery, ale w ramach uporządkowania wiedzy pozwalam sobie ją tutaj przywołać i jest to litera Y, małe y. W ten oto sposób. No i kartkówka nie byłaby kartkówką, gdyby nie powtarzanie. Powtarzanie, mam nadzieję, jednak nie do znudzenia, a do tego, żeby opanować te najbardziej klasyczne, najbardziej podstawowe elementy budujące nam litery w klasycznej angielskiej, podkreślam, kursywie. Laska zaginana górna, mała dla minuskularnych liter, oczywiście znajdująca się pomiędzy poziomem zerowym a plus drugim. Powtarzamy ją kilkukrotnie. Napiszę literę M jako dobry przykład na wykorzystanie tego elementu. Laska zaginana górna zaczyna nam literę M, tworzy jego niejako środkową część. No i literę M kończymy innym znakiem, inną linią. Też dobrze Państwu znany wężyk. Ok. Ale mamy też laskę zaginaną dolną. I ta dzieli się na dwa rodzaje, w zależności od tego, czy jest wykorzystywana przy literach zaliczanych do minuskuły, czyli do małych liter. Tak też wygląda w przypadku chociażby litery A.
W ten sposób. Ale mamy też laskę zaginaną dolną, długą. Ona też zalicza się do kategorii liter minuskularnych, ale inaczej niż poprzedniczka, będzie się rozciągała na wysokość 0 do poziomu plus 5. Powtórzę kilkukrotnie Państwu tę linię. I nasza laska zaginana dolna w wersji wyrośniętej będzie nam budowała literę D. Małe d. W ten oto sposób. I kilka porad dotyczących pisania tego elementu, czyli laski zaginanej. Pierwsza rzecz, najważniejsza chyba. Wykończając laskę zaginaną dolną, ale też i górną, musimy się skupić na tym, żeby ta grubsza jej część zawsze była ścięta. Przybliżę Państwu, na czym to polega. Prowadząc z początku bardzo delikatnie pióro, tylko muskając o papier. W tym momencie zaczynamy dociskać i w pewnym momencie urywamy. Powiększając sobie ten element, wyglądałoby to mniej więcej tak. Chodzi o to ścięcie. Także istotnym jest, żeby w przypadku nachylenia naszej linii do kaligrafii, tutaj mamy 65 stopni, 65, tylko ten element przed oderwaniem ręki, mniej więcej na 3/4 wysokości naszej laski, on pokrywał się z tą linią pochyłu naszego zeszytu do kaligrafii. No i jeszcze jedna rzecz. Pisząc na przykład literę N, małe n, zawierając literę powiedzmy w takiej szerokości, gdzie to jest jedna całość, Laska zaginana górna zajmie nam 1/3 szerokości litery, a wężyk pozostałe 2/3. Tak jest. No więc jeszcze raz. Litera N. Za tydzień także powtórka materiału. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.